Więc może być tak, że po sukcesie przyjdzie zatrzymanie, tak jak po sprincie przychodzi odpoczynek. Koniec, kropka. I teraz zamiast się wściekać, denerwować, irytować i zaczynać myśleć negatywnie o sobie, co ze mną jest nie tak, albo wycofywać właśnie, to zaufaj, to jest naturalny proces. Daj sobie na to przestrzeń, daj sobie na, na, na wyrównanie przestrzeń. Oddech, ciało, emocje, natura, wszystkie podążają za naturalnym rytmem i tutaj warto pamiętać o tym, zaufać rytmowi, nie przyspieszać, nie panikować i najważniejsze, nie szukać dziury w sobie. Tak? Co jest ze mną nie tak, że tak się cieszyłam, a teraz już się nie cieszę i płaczę, nie wiem, o co chodzi, albo miałam tyle energii do działania i w ogóle góry bym przeniosła i taki skok zrobiłam, a teraz trzeci tydzień nie mogę ruszyć. Było bardzo dużo i teraz prawo rytmu mówi jedno, odpocznij, ale to nie jest stanie w miejscu i zatrzymanie i wycofanie cię, to jest przygotowanie ciebie do kolejnego etapu, do tego, żeby pomieścić więcej, przyjąć więcej.